Everbloom z Warlords of Draenor w systemie Mythic Plusów. Niby nie trudne, ale może sprawić problemy. Na traszu przed pierwszym bossem musicie koniecznie interruptować umiejętność Choking Vines, która stunuje wybrany target na 10 sekund i zadaje obrażenia co 2 sekundy. Ale można go zdispelować. Jednakże będzie on notorycznie kastowany, więc lepiej jest używać AoE stunów i szybko je ubić. Dancing Thorns to skill, który w sumie bije tylko Nature Damage. Enrage Growth zwiększa pobliskim wrogom damage done o 50% i zwiększa ich attack speed o 70%. Starajcie się też interruptować, żeby tank za szybko się nie złożył. Kwiatki nakładają dotkę na tanka, która redukuje movement speed i zwiększa damage taken o 5% na 10 sekund. Debuff ten się stakuje, więc uważajcie z ilością mobów na tej pulce. Można się go jednak pozbyć, używając jakiegoś skilla, który uwalnia was z debuffów, które wpływają na poruszanie się postaci, czyli na przykład Blessing of Freedom u Paladyna czy Tiger Lust u Monka. Muchy nakładają dotkę AoE na 8 sekund. Nie stójcie z tym okręgiem zbyt blisko graczy z party. Drzewiec kastuje skilla, który wszystkich sneruje. Zbijcie roota, żeby z niego wyjść i nie otrzymywać zbędnych obrażeń. Ewentualnie użyjcie jakiegoś skilla, który uwolni was ze snera. Kastuje jeszcze Living Leaves, tworząc tornada. Będąc w środku nich, będziecie otrzymywać obrażenia oraz nie będziecie mogli używać skilli. Pod samym bossem będą trzy paczki po trzy moby. Kastują one Choking Vines, czyli tego stuna z początku dungeonu, którego trzeba interruptować, oraz musicie interruptować Healing Waters, który leczy. No i pora na pierwszego bossa, jakim jest Witherbark. Najlepiej jest go tankować przy ścianie w miejscu widocznym na materiale, twarzą do ściany, ze względu na frontala Parched Grasp. Bossowi będzie schodzić energia, która jest jakby nawodnieniem. Kiedy to nawodnienie zejdzie do zera, to boss dostanie laga i nic nie będzie robić poza otrzymywaniem zwiększonych obrażeń o 100%. Jednakże do bossa będą leciały wodne orby, żeby go nawodnić i go z powrotem uaktywnić. Boss ponownie się uaktywni w momencie wbicia z powrotem 100% energii. Orby można zbić, ale nie za bardzo się opłaca, tylko po prostu bić bossa. Orby możecie cecekować. Dlatego najlepiej jest postawić wokół bossa takie plącza Unchecked Growth, które dostaniemy w trakcie walki z bossem. Nie powinniśmy w tym stać, ani nie powinno się to znajdować zbyt blisko bossa, ponieważ nie będziecie mieli za bardzo miejsca. Kiedy wodne kulki zetkną się z tymi plączami na podłodze, to zrespi się add, którego trzeba ubić. Niebieskie świderki na podłodze biją, więc unikacie. Po pokonaniu pierwszego bossa trzeba będzie cofnąć się na początek dungeonu, ale nie cofacie się dosłownie, tylko jedziecie ścieżką dalej, która poprowadzi was na początek. Trash przed drugim bossem jest prawie identyczny do tego przed pierwszym. Musicie dodatkowo uważać na Melded Berserkera, który kastuje Bounding Whirl. Odsuńcie się od niego. Interruptujcie Healing Waters, a Twisted Abomination kastuje dotkę na tanka z Poisonous Claws, którego można zdispelować, oraz skilla AoE Noxious Eruption. Drugi boss to trzy targety, środkowy to melee, a te dwa po boku to casterzy. Lewy boss kastuje Water Bolta oraz Torrential Fury, który jest skillem AoE i bije. Koniecznie przerywajcie mu casta Revitalize, bo leczy. Jeżeli nie dacie rady przerwać casta, to można go spurge'ować. Boss po prawej kastuje Nature Wrath oraz także kastuje skilla AoE, który bije. Skupcie się jednakże na skillu Toxic Bloom, który także musi zostać zinterruptowany, bo inaczej całe party otrzyma stuna na 4 sekundy, otrzymując obrażenia. Ten duży, który jako jedyny nauczył się chodzić, będzie kastować szarże, więc nie stójcie mu na drodze. Jak już skończy szarże, to pojawią się świderki pod graczami, respiąc plamy na podłodze, w której nie stoimy. Także najlepiej jest zostawiać pod ścianami. W skrócie, Interruptujcie Revitalize oraz Toxic Bloom. Kiedy jeden z pobocznych bossów kastuje Torrential albo Terrestrial Fury, to zmieńcie target. I rozstawiajcie plamy gdzieś po bokach, żeby nie zastrać całego pokoju w plamach. Na traszu przed trzecim bossem spotkacie głównie magów, którzy kastują Frostbolta. Uważajcie na Cold Fusion. Zrespią się białe kulki wokół moba, które będą się do niego przyciągać. Jak się z nimi zetkniecie, to dostaniecie stuna na 4 sekundy. Koniecznie interruptujcie Pyroblasta, bo boli jak nie wiem. Jako healer będziecie musieli wyleczyć party, kiedy mob będzie kastować skilla Cinderbolt Salvo. Interruptujcie także Arcane Blasta, który bije równie dużo jak Pyroblast. Mob ten będzie także kastować Spatial Disruption na najdalszą osobę z party. Odbiegnijcie jakiś kawałek z tym, ponieważ poleci to w waszą stronę, zadając obrażenia wszystkim, którzy się na to natkną. A wy im dalej będziecie, tym więcej będziecie mieli czasu na zdodżowanie. Trzeci boss to mag, który w sumie ma te same skille co Trash, lecz w połączeniu z niektórymi skillami. Kiedy kastuje Cinderbolt Storm, to użyjcie defensywek, bo bije AoE i unikajcie czerwonych świderków na podłodze, które wytworzą plamy. I od tego momentu pojawią się kombinacje skilli u tego bossa. Jak skastuje Glacial Infusion, to unikajcie białych kulek i kawałek się odsuńcie, ponieważ będą się one przyciągać do miejsca, w którym byliście. Dodatkowo w trakcie Glacial Infusion zostanie skastowany także Cinderbolt Storm, czyli czerwone świderki. Oprócz Cinderbolt Storma może zostać skastowany dodatkowo Spatial Compression, który zostanie puszczony w kierunku najdalszego gracza, a przy wybuchu zostaniecie troszeczkę przeciągnięci. W przypadku skastowania Spatial Compression to dodatkowo zostanie użyty skill Cinderbolt Storm, czyli te czerwone świderki. Nie wiem, jak to dokładnie wytłumaczyć, ale głównie chodzi o to, że każdy skastowany skill będzie połączeniem dwóch skilli, a oprócz tego tank będzie otrzymywać damage z Fireballa, Frostbolta i Arcane Blasta. Po ubiciu maga pora na ostatniego bossa, czyli tego dużego pseudo-centaura, który otwiera sobie portal do Stormwind. W trakcie walki z nim dzięki pobliskim magom z Kirin Toru boss będzie otrzymywać o 300% więcej obrażeń. Tankowie powinni trzymać bossa plecami do party ze względu na frontala Colossal Blow. Verdant Eruption to zielony świderek, w którym nie stoimy. Z niego zrespi się ad, którego trzeba jak najszybciej ubić, ponieważ przez niego efekt działania debuffa na bossie, który zwiększa damage taken o 300%, nie będzie działać. Ad ten nigdy nie zagruje się na tanka, tylko na pobliskiego maga z Kirin Toru, bijąc go frontalem Lumbering Swipe oraz zadając obrażenia całemu party co 3 sekundy z pasywnego Vibrant Flourish. Kiedy boss zacznie kastować skilla Genesis, to na ziemi pojawią się kwiatki, w które trzeba wejść i je rozdeptać. Jeżeli tego nie zrobimy, to tyle, ile zostało kwiatków, to tyle zrespi się adów. Kwiaty biją z Lasher Venom w losowy target. Generalnie dungeon nie wydaje się być ciężki, a w moim odczuciu jest on nawet całkiem przyjemny, jak się patrzy na to, ile można nakręcić DPS-u przez zwiększony damage ratio. Drugi boss zbytnio mi nie przypadł do gustu i jest on najgorszy z tego dunga. Ocenka 7 na 10. Jak się podobało, to zostaw suba, kciuka do góry i komentarz. Twitch, serwer Discord i kanał Yandero Live znajdziecie w opisie pod filmem. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej!